Dzień dobry, witam wszystkie osoby spod znaku lwa. To jest czytanie dla Was na październik dwa tysiące dwudziestego. Kochani, dziękuję Wam za Waszą obecność na moim kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, zapraszam do opisu pod tym filmem. Tam zamieszczam mój adres mailowy oraz adres mojej strony, poprzez którą również można się ze mną kontaktować. No dobrze, to co dziś dla Was przygotowałam? A dzisiejsze czytanie poprowadzę talią Thelemy, bo poczułam, że właśnie ta talia chce nam coś powiedzieć na ten październik, coś wartościowego. A zatem całe czytanie robimy tą cudowną talią Thelemy. Ona jest bardzo lekka w przekazie, ma takie obrazy, które w cudowny sposób przemawiają do naszej podświadomości. Okej, no to zaczynamy. Z jaką energią lwy wchodzą do miesiąca października, czyli skąd ruszacie, tak? Jaki będzie początek miesiąca? Ruszacie energią kapłanki i do tego siódemka mieczy. W tych dwóch energiach widać, że dla lwów początek miesiąca to początek pewnego rodzaju przebudzenia. Kapłanka to energia dużej podświadomości, dużej intuicji, e, takiej mądrości życiowej, wiedzy o życiu. Patrząc na dopowiedzenie siódemki mieczy, to ja bym powiedziała, że dla wielu lwów początek miesiąca, czy w ogóle październik, tak, będzie takim czasem, w którym wy zapragniecie przebudzić się do prawdziwego życia. Co mam na myśli, mówiąc przebudzić się do prawdziwego życia? Przestaniecie e, siebie oszukiwać. Jeżeli do tej pory robiliście coś, e, co tak naprawdę nie było do końca wasze, czy robiliście rzeczy w taki sposób, że nie chcieliście widzieć tak naprawdę rzeczywistości, zamiataliście coś pod dywan, a może patrzyliście na różne sytuacje w swoim życiu poprzez różowe okulary, nie w taki sposób realny, w taki, jakimi one naprawdę są, tylko widzieliście je w taki sposób, jakbyście chcieli, żeby były. I tutaj w tych energiach widać takie przebudzenie, że Ruszacie po wiedzę o samych sobie. Tak jakby się miało obudzić wasza samoświadomość i zaczynacie patrzeć na swoje życie i na swoje dotychczasowe postępowanie, czy te zdarzenia i sytuacje i okoliczności, w których się w tej chwili znajdujecie, tak realnie. Właśnie już patrzycie sobie szczerze w stu procentach w oczy i widzicie tą rzeczywistość, taka jak ona jest naprawdę. I wyciągacie z tego, co zobaczycie, wnioski, wnioski, które prowadzą Was w przyszłości do spełnienia, do szczęścia, tak? Kapłanka jest energią dużej takiej dojrzałości, mądrości. To jest właśnie ktoś, kto kieruje się w swoim życiu intuicją. I to, na co warto jeszcze w tych dwóch energiach zwrócić uwagę, to abyście nie mylili lęku z intuicją. To znaczy, jeżeli coś, ten siódmy zmysł, tak powiem, podpowiada Wam coś i Wy to oceniacie właśnie w sposób taki bardzo zalękniony, to e, przemyślcie to, przeanalizujcie, zastanówcie się, z czego ten Wasz lęk wynika. Czy to nie jest przypadkiem tak, że być może robicie coś wbrew sobie, dlatego że boicie się jakiegoś odtrącenia, boicie się porzucenia i wówczas jesteście w stanie, właśnie tak jak patrzę na tą siódemkę mieczy, oszukać siebie, zatracić siebie, ukryć swoje prawdziwe pragnienia, swoje potrzeby, tylko dlatego, żeby właśnie ktoś Was docenił, ktoś Was nie odtrącił, czy to w sprawach takich emocjonalnych, związkowych, czy w sprawach zawodowych, tak? Warto tutaj o tym pomyśleć i tak właśnie realnie na wszystko spojrzeć. Zawsze, jeżeli coś Wam intuicja podpowiada, to po prostu to zweryfikować w taki sposób bardzo logiczny, tak? Do czego dążycie? Tutaj skąd ruszacie, a teraz do czego dążycie, czyli można powiedzieć, z jaką energią będziecie kończyć miesiąc październik. A tutaj mamy pazia mieczy, I do tego rycerza kielichów. E, dążycie do... Tutaj mówiłam o przebudzeniu, a tutaj pojawia się właśnie, tak jakbyście mieli się przebudzić i w tym paziu mieczy wejść w taką energię bardzo analityczną, ale jednocześnie taką energię nowego pomysłu, gdzie Wy robicie pierwszy krok do jakiegoś swojego celu, tak? I jesteście tutaj tak, tacy błyskotliwi, tacy dociekliwi, szukacie informacji, właśnie mm, szukacie wiedzy, ale w sposób taki bardzo ciekawy. To paź mieczy to jest tak jak takie ciekawe świata dziecko, tak? Które chłonie wszystko, co, co ten świat mu daje, chce się uczyć nowości. I w dopowiedzeniu jest rycerz kielichów, więc ja bym to widziała w ten sposób, że tutaj zaczynacie działać jak taka iskierka celu, a tym celem waszym jest podejście do siebie, do życia, do swoich potrzeb, do swoich pragnień z miłością, z taką otwartością, z taką właśnie chęcią budowania swojego życia w sposób, który da Wam prawdziwe spełnienie, który da Wam szczęście, tak? To jest taka otwartość. Z jednej strony właśnie chęć poszukiwania, zdobywania wiedzy, próbowania nowości, z drugiej strony właśnie takie nastawienie na siebie, na to tworzenie, wypiekanie tego swojego życia z takich wartości, które nosicie w sobie i które są waszymi prawdziwymi pragnieniami, marzeniami. Teraz jeszcze skojarzyło mi się, patrząc na te dwie energie, że tutaj też może się pokazywać taka namowa do swego rodzaju tajemniczości, żeby też nie opowiadać się ze wszystkim światu, tylko zachować właśnie taką tajemnicę, robić coś najpierw, powiem tak, w zaciszu swojego serca, a dopiero potem pokazywać to światu, tak? Paź z kolei mieczy jest energią, która potrafi być bardzo niecierpliwa, taka jak to dzieci bywają, tak? Tupie nóżkami, coś zrobi jeden pierwszy krok i już by chciał e, osiągnąć ten cel. I tutaj jest namowa do tego, daj sobie cierpliwość, wejdź w tą miłość do siebie i to, co będziesz budować, buduj powoli, właśnie z, z takim zrozumieniem.
Jakie energie Was będą przeprowadzać? Tutaj z początku miesiąca na koniec miesiąca, czyli można powiedzieć, co w połowie miesiąca tutaj dla Was się pokazuje. A tutaj pokazuje się czwórka buław i do tego karta diabła. Czwórka buław jest energią właśnie poszukiwania takiego miejsca, czy to fizycznie, tak? Mówiąc miejsca fizycznie swojego domu, rodziny, czy jeżeli będziemy patrzeć z perspektywy spraw zawodowych, to właśnie miejsca pracy, prowadzenia biznesu, czy może tutaj być mowa o takim, takim bezpieczeństwie i enklawie własnego serca. I ja bym to tutaj w ten sposób odczytała, patrząc na te wszystkie energie. Połowa miesiąca to jest takie właśnie ruszenie. Tutaj powiedziałam, może nastąpić pewnego rodzaju przebudzenie, żeby patrząc w sposób realny na wszystko. I tutaj przychodzi takie pragnienie zbudowania tego bezpieczeństwa, dania sobie tej enklawy. W karcie diabła pójście za swoimi marzeniami, pójście za swoimi pasjami, z taką właśnie ognistą energią diabła, który po prostu pragnie to spełnić, pragnie to zdobyć. I tutaj ruszacie już do tego zdobywania, z miłością do siebie. W tych dwóch energiach mogłabym powiedzieć jeszcze, że może w połowie miesiąca nastąpić takie swego rodzaju zrzucenie kajdan, które Was w tej chwili, czy do tej pory mogły Was ograniczać. I właśnie pójście w nowe, z ciekawością, z miłością, tak, z pasją. Jakie energie będą Was wspierać w prowadzeniu siebie w październiku? A tutaj mamy szóstkę denarów i królową buław. Szóstka denarów to energia, która pokazuje, mówi, ta karta mówi o równowadze, o równowadze w waszym życiu, o równowadze w braniu i dawaniu, dawaniu, gdzie wy właśnie czujecie, że żyjecie w zgodzie ze sobą, szczerzy jesteście wobec siebie, nie oszukujecie się, tak jak tutaj w tej siódemce mieczy, tak? Nie robicie niczego wbrew sobie, tylko dlatego, żeby być może was ktoś nie porzucił, żebyście nie byli odtrąceni, tylko macie poczucie własnej wartości. To poczucie własnej wartości też widać w karcie diabła. I wy wiecie, czego chcecie i potraficie o to zawalczyć, a z drugiej strony potraficie w sposób bardzo asertywny, ta asertywność też jest tutaj w tym paziu mieczy, powiedzieć o swoich potrzebach, co Wam e, pozwala, pomaga te potrzeby spełniać, a co przeszkadza. I właśnie z taką ognistą energią królowej buław Wy dążycie do tej równowagi, tak? Nazywacie sprawy po imieniu. Potraficie właśnie głośno mówić o swoich potrzebach, bez lęku o to, że ktoś to może źle odebrać, może przez to Was źle ocenić albo może Was odtrącić. Tutaj jest gigantyczne poczucie własnej wartości. Królowa buław to jest królowa kobieta, mężczyźni to przełożą sobie na energię męską, która naprawdę wie, czego chce, która jest, ma poczucie własnej wartości, która jest niezależna, tak? I potrafi walczyć o swoje. I taką, taka postawa powinna Was przez ten październik prowadzić, bo ona będzie Wam sprzyjać. Jakie energie i postawę z kolei warto wyrzucić, bo nie służy Wam i będzie Wam przeszkadzać. Tutaj mamy trójkę kielichów i kartę rydwanu. I to, co mi się głównie przewija w tych dwóch energiach, to dla niektórych z Was, niektórzy z Was, tak, mogą w tej chwili, czy do tej pory mogli mieć takie poczucie, taką, takie wewnętrzne przekonanie, że los wszystko sam za Was załatwi, że Wy płyniecie na fali życia i gdzie Was zaniesie, tam będziecie. I z jednej strony, nawet czując w sobie lęki, tak, nie chcieliście się z nimi rozprawiać, tylko być może zostawiacie wszystko właśnie na łasce losu i wierzycie w sukces, a z drugiej strony gdzieś Was przytłaczają lęki. I taka energia takiej właśnie, bym powiedziała, w tej trójce kielichów beztroski, takiego podejścia może, a raz się żyje, ja się bawię, tak? Ja, mm, ja się poprzez takie właśnie lekkie podejście e, może chronię swoje prawdziwe pragnienia, gdzieś je ukrywam. Więc taka postawa właśnie puszczenia tego życia i tych lejców swojego życia samopas i takiej energii beztroski, zabawy, to warto porzucić i warto w sposób bardzo świadomy, tak, zacząć e, zdobywać to, na czym Wam zależy. Bez lęków, tylko właśnie z poczuciem własnej wartości. Jaka rada dla Was na ten miesiąc? A radą jest rycerz mieczy.
I dziewiątka mieczy. E, kochani, rada to przede wszystkim tutaj pokazało się zadbać o swoje serce, o bezpieczeństwo i spokój swojego serca. W jaki sposób? W Rycerzu Mieczy przyjąć postawę ogromnej determinacji, takiego po prostu październik warto, aby był dla Was miesiącem, w którym Wy sobie powiecie, że nie chcecie się już zadręczać żadnymi trudnymi myślami, że nie chcecie ulegać swoim lękom, które być może do tej pory traktowaliście, że to jest Wasza intuicja, a tak naprawdę nigdy tego w sposób realny nie sprawdziliście. Tylko właśnie z braku poczucia własnej wartości, takiej pełnej, tak? Być może tłumaczyliście swoje lęki, oszukując się przy tym, tak? I tutaj jest namowa do tego i rada, aby rozprawić się z wszystkimi swoimi trudnymi myślami i je po prostu z życia pogonić. Wejść w ogromną e, determinację do tego, żeby ruszyć w stronę swoich marzeń, ruszyć w stronę e, spełniania swoich pragnień, swoich potrzeb i porzucić wszystkie e, trudne myśli, które tak naprawdę do tej pory mogły Was blokować na prawdziwą realizację siebie, mogły Was dawać Wam takie zmęczenie, zmęczenie myśli, zmęczenie serca, tak? Tu żegnacie się z, ze swoimi lękami, z myślami, którymi się sami zadręczacie. Nie ma już na to miejsca. Jest miejsce na budowanie stabilności, na niezależność taką wewnętrzną, głęboką, na poczucie własnej wartości, na równowagę w swoim życiu i na wzięcie losu w swoje ręce. Nie czekanie, że ktoś albo właśnie los coś sam za Was załatwi. No dobrze, moi drodzy, życzę Wam pięknego października i wszystkiego, co najlepsze. Do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.